Czy i.
Siedzi ptaszek na rokicie, nic nie robi, całe życie tylko siedzi. On tam sobie może jednak dzisiaj zrobi. Po co myśleć, po co śpiewać, kiedy można coś tam sprzedać? Czy to woła, czy to konia, a jak trzeba, to i słonia. Trzeba bić się i mordować, po co tańczyć i harcować? Komu trzeba dzisiaj śpiewać jak najłatwiej, wszystko jest.
Trochę, trochę zmyliłem Jerego. Ale wiecie, to, to jest live, nie? To był ptaszek.